Dzień dobry, dzień dobry, witam panie. Chciałam zapytać, jak paniom się podoba tutaj jarmark świąteczny w Grodzisku?
Dobry. Przepięknie, jest to dobry pomysł. Cieszymy się, że możemy tutaj spędzić czas. Przechodzimy, robimy zakupy.
A co się paniom tutaj podobało?
Przede wszystkim pyszne miody, które można zaoferować, polecić
I regionalne wyroby przede wszystkim. Jest możliwość eksponowania tego. Słuchajcie, dużo się dzieje, jest naprawdę piękny. Zachęcamy wszystkich mieszkańców, bo poczujemy klimat, a bardzo nam teraz tego potrzeba.
do odwiedzania.
No właśnie, jak się panie przygotowują do tegorocznych świąt?
Oj, przygotowujemy się, przygotowujemy. Mąż już ulepił chyba ze setkę pierogów.
Czyli tak jak zawsze, tradycyjnie.
Tak, jak zawsze. Muszą być i z grzybami. Synowa tylko ze serem, bo na słodko. Będą karpiki, będzie zupa rybna. Będą wszelakiego w oleju rybki.
Ja myślę, że w tym roku to takim istotnym sposobem na to, żeby poczuć klimat, przygotować się do niego jak najwcześniej, do tych świąt.
Tak.
Przygotowywać się, bo potrzebujemy wszyscy tego dobrego czasu, dobrych chwil, a to jest chyba to.
Tak, najważniejsze.
I ten jarmark spełnia nasze takie oczekiwania też.
Tak, w tej dobie pandemii i czego więcej.
Czyli to przygotowanie takie tradycyjne sprawi, że jednak te święta będą tak jak zawsze wspaniałe.
Tak.
Czego paniom życzymy i dziękuję serdecznie za
Muszą być.
Dziękujemy
Dziękujemy ślicznie i
rozmowę.
bardzo
pozdrawiamy wszystkich.
Dziękuję.
wszystkich.